Cześć i czołem, witam Was w kolejnym vlogu. I tak naprawdę zapraszam Was od razu na trening. Mam mało czasu, bo tak naprawdę mam max godzinkę, nawet nie całą, ale dzisiaj mam barki triceps, także myślę, że streszczę się i jakoś to tak zrobię, jakiś bodziec <laughs> dam tym mięśniom, żeby nie znikły w trakcie redukcji. No to co, lecimy, nie przedłużamy. Udało mi się przełożyć barbera, to znaczy idę pierwszy raz, no nie? I okazało się, że nie ma zapisów na konkretną godzinę, tylko po prostu ktoś mówi, że przyjdzie w dany dzień z ulicy. No zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie nie spieszę się, ale i tak ten trening nie ma być zbyt długi, no bo to tylko barki, triceps. Zatem szósty dzień treningowy z rzędu. No, więc już trochę tam minimalnie czuję takie zmęczenie skumulowane, aczkolwiek ostatnio ogólnie to się zajebiście czuję. Jutro będzie dzień wolny. Potem znowu plecy, klatka, czwórki, biceps i lekko barki, dwójka, lekko czwórka, barki, triceps i znowu będzie wolne. Zobaczcie, jak internet kłamie. Ogólnie ja mam chude łapy. Ja mam w łapie może 43 teraz. 44, no dobra, 44 będzie, nie? <clears throat> Jak na kulturystę, powiedzmy, który miałby startować 90 kg, to nie jest dużo. Ale wiecie, można by zrobić fotkę jakoś tak, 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 tak. I łapy są ogromne, tak? Ubrać sobie coś obcisłego. No ale generalnie jak stoję na luzie, bez pompy, to ten biceps jest taki.
Trenuję w bluzie. Pierwsze dwa ćwiczenia, żeby po prostu łokcie były dogrzane. W sumie nadgarstki też, nie? Bo to ta temperatura... Okej, mam bluzę, ale wtedy temperatura tak naprawdę całego ciała gdzieś tam się podwyższa. I ogólnie to na siłowni jest ciepło, ale takie dwa najbardziej kontuzjogenne ćwiczenia w tym pushu, te wyciskanie hantli i ten Smith wąskim chwytem, tak, na szerokość barków, czyli bardziej na triceps, no to łokcie lubią gdzieś tam się odezwać. Także teraz w bluzie, a potem można pokazać rąbek formy bez, aczkolwiek specjalnie ubrałem taką, żeby troszkę tam było widać, nie, tych mięśni. Chociaż szczerze mówiąc, kto mnie zna, to wie, że ja tak nie lubię trenować w takich ciuchach obcisłych, pokazujących formę. Ja to raczej wolę luźne bluzy, te takie oversize'y, wiecie, o co chodzi. Kulturysta czy osoba, która chce wrócić do kulturystyki jak ja, <laughs> bo jestem taki przyszły, niedoszły, przeszły kulturysta. W każdym razie mindset mam kulturysty mimo wszystko, myślę. I takie osoby uważałem, że <laughs> nigdy nie są na tyle dobre, żeby gdzieś tam się pokazać. Z jednej strony wiedzą, że wyglądają ponadprzeciętnie, no i pokażą tą formę, porobią sobie zdjęcia, żeby, wiecie, dla własnej oceny, ale z drugiej strony zawsze myślą, kiedyś to będzie, nie? Dopiero ja wam pokażę formę. I w ten sposób. Ja jestem bardziej właśnie w ten sposób, że będę pokazywał, jak będę wyglądał tak, jak mi się podoba dopiero. Wiecie, o co chodzi, tak? No, ale wracając do mojej bluzy, <laughs> to na Smithie teraz mam 30, 30, 60, 90 plus waga Smitha. Nie wiem, ile taki Smith może ważyć. Ten jest taki raczej grubszy, no ale nie liczymy Smitha. Nie wiemy, ile waży, nieważne. W każdym razie chciałem powiedzieć, że to już jest tyle, że te łokcie mogłyby się odezwać, więc nie chcemy tego. Dobra, lecimy do upadku.
Ach, mam już dość tego cateringu. Monotonne te dania. Wiem, o czym mówisz i wiem, jak ci pomóc. Mekafit to catering dietetyczny z wyborem dań. Wybieraj codziennie spośród 20 dań kuchni całego świata. Od polskich japońskich sushi. Wybierasz Masz ochotę? Na Catering Wygoda do końca marca dostaniesz 7% rabatu.
Myślałem, że pójdzie na co najmniej 6, poszło 4, więc zrobię jeszcze back offa, bo tak kończyć na 4 powtórzenia to tak nie po mojemu. Back off, czyli robię normalną przerwę i nakładam mniejszy ciężar, o około 20-30% i zrobię znowu do upadku, tak? Tak, żeby wycelować jakieś 10 powtórzeń. Czyli back off różni się od drop setu tym, że normalnie odpoczywamy. Ściągamy ciężar, ale robimy normalną przerwę i dokładam jeszcze taką jedną serię, taką nazwijmy to na pompkę. No, na pompkę. Teraz zrobiłem taką głupotę, że co prawda ściągłem najpierw ciężar, bo jakbym zostawił, to by była podwójna głupota, ale wziąłem, ten Smith odblokowałem na tym ciężarze, co ma być ten back off dopiero. No i zrobiłem taki ruch, żeby zablokować wyżej. No i to jest głupota, no bo zrobiłem tak naprawdę ćwiczenie, przyciąganie do mostka na jedno powtórzenie ogromnym ciężarem jak na to ćwiczenie, także to nie jest mądre. Lepiej byłoby pościągać ten ciężar, podnieść i znowu ponakładać. Na spokojnie, wiecie, nikt mnie nie goni. Lepiej 3 razy przełożyć ten talerz, niż raz zrobić coś takiego głupiego i doznać jakiejś kontuzji barku, nie? Także człowiek całe życie się uczy, nie tylko takie rzeczy oczywiste na temat jakichś nowych ćwiczeń i tak dalej, ale także normalne takie ludzkie myślenie na siłowni, bo tak naprawdę taki zwykły spryt, logiczne myślenie też się przydaje, żeby nie mieć jakichś głupich urazów. Dobra, lecimy. Back off.
Ok, ja już po barberze. Myślę, że jest bardzo, bardzo elegancko. Podoba mi się. Równiutko. Krótka broda. Także pójdę też tam za tydzień i będę chodził co tydzień, bo mi się podoba. I co, no chyba mogę już <laughs> śmiało polecić tego pana. On się nazywa Alvaro. Tak się nazywa ten jego salon. W Ostrowcu Świętokrzyskim. Także jak ktoś ma brodę, to myślę, że można tam śmiało uderzać. Kuba mnie nagrywa, bo chciał coś nagrać, także nagrywa, jak pracuję.
No.
Co teraz robię?
Pracujesz.
Ale nie, ja chcę, nie musisz odpowiadać, ja mówię. Co teraz robię? <laughs> Szukam filmików, które nie działają. Zrobiłem podopiecznej plany, ale no nie drap się, jak nagrywasz, bo kręcisz tym telefonem. Zrobiłem podopiecznej plany. Okazało się, że link z takiego ćwiczenia jak brzuszki ze skrętem tułowia nie działał. Szukałem na YouTube, nie znalazłem tego i poszłem <laughs> nagrać to sam. Może w sumie <laughs> wam to nawet pokażę, bo to śmieszne. No i jeszcze jeden filmik muszę znaleźć. W sumie tyle, no. Typowe popołudnie. Rano zazwyczaj siłownia, jeżdżenie po mieście, jakieś duperele. Dzisiaj tam musiałem podskoczyć do banku.
Ojoj.
Włączyłeś?
Nie.
Musiałem podskoczyć do banku.
Nie, nagrywa się cały czas.
Uważaj, bo będziesz na YouTubie. Do barbera, no a teraz pracuję sobie.
<laughs>
Dobra, wyłącz. Nie.
Tutaj jesteśmy na płaskim świecie. Mam oczywiście tutaj kupię slajmy, które trzeba zabić. Trzeba koniecznie zabić, ale tym nie będziemy. Tylko na razie to Okej. Mamy tu łuk kości, możemy to wioseczka. To mamy to jabłuszko tutaj. Mamy. Tylko jak te slajmy mnie nie dopadną, to będzie dobrze. Ale może stworzymy nowy świat płaski z drzewkami.
Czyli ostatnio był pustynny w pierwszym twoim odcinku, a teraz w drugim odcinku, który nagrywasz dla widzów, to jest taki trawiasty, tak?
No. No tak trawiasty, że wszędzie są tylko trawy i trawy.
Dobra.
Wioska, Iron Golem od razu zabija. Bo jak go się zdenerwuje, no niekoniecznie, ale a jak się gra w Minecrafta, to można.
Jak on się nazywa ten
Ten gościu to się nazywa wieśniak.
villager?
Tak, wieśniak albo villager, nie wiem.
A ten?
A ten? Iron Golem.
O.
Iron Golem. Airu, no.
A to? Co to jest?
Slime,
Slime.
który atakuje wszystkich graczy.
Ja grałem kiedyś w taką grę Tibia, to tam też były slimy, wiesz?
On na hita ich pokona wszystkich.
Okej, dobra.
On ma mocne, to może... Jabłuszko.
Mały akcent kulinarny. Ostatni posiłek, naleśniki z twarogiem, owocami, polewą z jogurtu i WPC. Do tego jeszcze orzechy włoskie, skyr i żelatyna, ale zamuliłem to wymieszać i dać do lodówki, także dopiero włożyłem. Czekam, aż stężeje, a to sobie już zjem. Czas umyć mojego rumaka. <laughs> Pokazuję już po spiankowaniu go, bo jakbym pokazał przed, to bym dostał hejt, że takim brudasem jeżdżę. O, teraz to jest klasa.